Czy kosmetyki mogą być rakotwórcze? Dlaczego czytanie składów jest tak ważne? W dzisiejszym odcinku nauczymy się, jak czytać składy i co kryje się za tymi dziwnymi nazwami. Powiemy Wam, co to jest INCI, na co zwracać uwagę przy wyborze kosmetyków, a czego unikać. Zapraszam na wywiad z Fabianem Kaczmarkiem, założycielem marki By Elementum, który jest ekspertem w tej tematyce. Fabian, co to jest to INCI i jak to czytać?
Bardzo często są mocno enigmatyczne nazwy pochodzące zarówno z łaciny, jak i z angielskiego. INCI powstało po to, żeby ustandaryzować przekaz tego, jaki skład po prostu posiada dany kosmetyk. I jest to bardzo uniwersalny język, można powiedzieć, że jak matematyka, jest dosłownie taki sam w każdym kraju na świecie. No i dzięki temu, niezależnie czy ściągniemy kosmetyk ze Stanów, z Francji, czy wyprodukujemy go w Polsce, to skład jest łatwy i przejrzysty po prostu do interpretacji czy analizy.
Ale to jest napisane na opakowaniu, to jest tak jak ingredients, tak?
Tak, zgadza się.
Czy to jest w sumie teraz zamiennik z tego, co doczytałem, że w tym momencie już nie używamy tego INCI, tylko
Nie używamy INCI, tylko ingredients, ale można powiedzieć, że to jest to samo.
jakie jest założenie tego? Na początku, ja przynajmniej mam taką wiedzę, że na początku w składzie są składniki, których jest najwięcej. Dalej to jest fakt?
Zgadza się. Tak. Im wyżej w składzie, tym wyższa po prostu procentowy udział tego składniku w całej masie kosmetycznej.
Okej, czyli idąc dalej, zwracać uwagę należy zawsze na początek i faktycznie to jest najistotniejsze, no bo ta końcówka najczęściej jest w śladowych ilościach, tak? Rozumiem?
Tak, to zgadza się. Generalnie można to uprościć do pewnego momentu. Jeżeli mamy do czynienia z produktami kosmetycznymi i nie są to perfumy, to większość składników po kompozycji zapachowej w składzie ma marginalne stężenie, więc jeżeli widzimy, że skład jest bardzo mocno rozciągnięty jakimiś substancjami, różnymi wyciągami, które znajdują się już po kompozycji zapachowej, to możemy mieć dość dużą pewność, że one są w bardzo niskim stężeniu, wręcz często homeopatycznym, czyli bardzo, bardzo niziutkim.
Czy to dobrze, czy źle dla kosmetyków? Jak skład jest zdecydowanie dłuższy, to oznacza, że jest w nim więcej, nie wiem, chemii, załóżmy, czy to zależy od produktu?
Jeżeli skład jest dłuższy, to zazwyczaj jest dłuższy przez wymogi marketingowe tak naprawdę, bo w momencie, kiedy rozciągamy sobie ten skład, dodając po prostu jakieś koktajle, tak zwane miksy różnych substancji odżywczych w bardzo niskim stężeniu, to one nie mają wymiernego wpływu na to, jak funkcjonuje ten kosmetyk, jak on odżywia, tylko to jest tak naprawdę podkład pod narrację marketingową, czyli że mamy produkt, który zawiera 20 substancji odżywczych I nieświadomy konsument może po prostu się nabrać na taką pułapkę marketingową, nie mając świadomości tego, że to są po prostu bardzo, bardzo niskie stężenia i one nie mają faktycznego wpływu na działanie tego kosmetyku.
A czy my jesteśmy w stanie to sprawdzić? Biorąc kosmetyki, widzimy długi skład, załóżmy jest tam tych 20 substancji aktywnych, wszystko pięknie wygląda. Patrzymy na 2, 3 pierwsze składy, są one przyzwoite. Jesteś w stanie sprawdzić i ocenić, ok, ile jest w tych substancji aktywnych, czy to jest tylko i wyłącznie w recepturach producenta i to jest w ogóle nie do dotknięcia?
Niestety jest to tylko w recepturach producenta i tutaj możemy się sugerować właśnie miejscem w składzie. Im niżej, tym niższe stężenie. Kompozycje zapachowe w produktach typu krem, jakiś balsam do ciała i tak dalej, zazwyczaj to jest około 1%, czyli wszystko, co jest poniżej kompozycji zapachowej, ma stężenie maksymalnie 1%. Czyli w momencie, kiedy widzimy w składzie 20 różnych tych ekstraktów, one są z dużą dozą prawdopodobieństwa po prostu koktajlem, takim gotowym po prostu. I w momencie, kiedy zobaczymy, że tego składniku jest mniej niż 1% i rozbijemy sobie to 1% na 20 kolejnych składników, to okaże się, że ekstrakty, ich takie faktyczne stężenie to jest około 1 promila, więc to jest naprawdę bardzo malutko, a według takiej sztuki chemicznej, żeby substancja aktywna faktycznie miała jakieś przełożenie na właściwości tego produktu, to zazwyczaj musi być około od 1,5% wzwyż jednego tego składnika odżywczego, tego ekstraktu na przykład, tak więc.
Promile ekstraktu. A ty jak to rozpoznać? Bo ekstrakty, czy tam te kompozycje zapachowe, jak mamy skład, nie wiem, 20 powiedzmy składników, to jest pewnie gdzieś tam w połowie. Jak rozpoznać, że w tym momencie się zaczynają te ekstrakty? One są jakoś inaczej, czy musimy znać nazwę tych ekstraktów, czy jest napisane, nie wiem, że jest to ekstrakt z Palo Santo albo oczywiście coś w tym stylu?
Zazwyczaj ekstrakty mają dopisane, że jest to ekstrakt, czyli na przykład Palo Santo ekstrakt, tak, jakiś tam wyciąg z liści może być, nie wiem, na przykład kafiru albo jakiś ekstrakt z baobabu czy bawełny na przykład.
Okej. Konopi.
Więc jest to dopisane, że jest to po prostu ekstrakt, także
Okej, czyli ważne jest to, co jest ważne. Istotne jest to, co jest powyżej ekstraktów i to jest faktycznie taki powyżej kompozycji zapachowych.
powyżej kompozycji zapachowej. Tak, tak, tak.
To są składniki, które faktycznie mają znaczenie i ich jest zdecydowanie więcej w tym produkcie.
Zgadza się.
No dobra, to jesteśmy gdzieś w połowie, to teraz sama góra. Co jest najważniejsze? Tych składników, jak brałem mnóstwo produktów już do swoich rąk, nie tylko z naszego portfolio, ale też z drogeryjnych, To praktycznie każdy produkt zaczyna się inaczej, no już poza wodą, która często jest gdzieś tam na pierwszym miejscu, ale idąc dalej, te składniki się tam bardzo mocno są różnorodne. Na co zwrócić uwagę, na co patrzeć?
Przede wszystkim musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, jakiego produktu poszukujemy. Jeżeli szukamy kremu na noc, który potrzebuje dość rozbudowaną frakcję olejową, czyli tą emolientową, natłuszczającą, to powinniśmy zwrócić uwagę na to, żeby jak najwyżej w składzie były właśnie emolienty. Najlepiej naturalne, nie syntetyczne, z tego względu, że syntetyczne emolienty niestety, ale nie mają faktycznych właściwości odżywczych, takie jak na przykład silikony, parafina. To są substancje, które tworzą tą warstwę taką okluzyjną, filmotwórczą, ale to jest efekt od mycia do mycia i one nie mają faktycznej takiej roli odżywczej, tylko próbuje nas ten produkt nabrać na to, że skóra jest gładka, przez to też odżywiona.
W dotyku.
Tak. Więc powinniśmy zwracać uwagę na to, żeby te emolienty były przede wszystkim naturalne, czyli masła i oleje, i żeby były jak najwyżej w składzie. Więc to jest chyba klucz do tego.
Okej, czyli warto, jak szukamy już faktycznie jakiegoś precyzyjnego kosmetyku i szukam dla siebie maski na noc, to jest bardzo dobry przykład, no, nakładamy coś na całą noc, to doedukować się, doczytać i faktycznie poszukać, który składnik aktywny jest faktycznie najwyżej, żeby on miał te najlepsze działanie.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak.
A w drugą stronę, po drugiej stronie barykady, czy są inne składniki, które używa się do produktów, do pomad na przykład, a inne do twarzy?
Mhm.
Są glinki, no to na 100%, ale to jest bardzo duża różnica, czy to się jakoś pokrywa?
Tak. Jeżeli chodzi o skład kremu do twarzy i pomady do włosów, tak?
Tak.
Generalnie korzysta się w dużym uproszczeniu z bardzo podobnych składników, czyli mamy frakcję wodną, olejową, czyli masło i jakieś oleje na przykład, frakcję też woskową, która w pomadach odpowiada za utrwalenie, natomiast w kremach jest przede wszystkim regulatorem reologii, czyli tego, jak wygląda konsystencja produktu. Jeżeli chcemy go zagęścić, no to do kremu możemy dodać na przykład wosk pszczeli. On pomaga dobrze zemulgować, czyli wymieszać po prostu te wszystkie składniki, ale też go zagęszcza. Więc składniki są bardzo do siebie podobne, różnią się przede wszystkim stężeniem, w jakich i proporcjach, jakie wykorzystamy. Tak, jeżeli chodzi o krem, to raczej zależy nam na łatwym rozcieraniu, żeby ten produkt nie był zbyt ciężki, więc raczej nie używamy dużej ilości wosków. W przypadku pomad woski stanowią nawet do 30% całej masy kosmetyku, więc są to duże różnice, bo w kremie to jest około od 1 do 2% jako modyfikator właśnie tej reologii, a w pomadach troszkę inne zastosowanie mają.
A to jeżeli chodzi o te składy, czy w produktach, znowu szeroko, pomadach, kremach do twarzy i tak dalej, mniej składników oznacza lepiej, więcej, czy jak to się faktycznie ma do...
Można tak powiedzieć.
Wiedzę, którą mi przekazywali profesorowie na uniwersytecie, na zajęciach właśnie z kosmetologii, czy z opracowywania receptur, czy analizy tej receptury, główną myślą przewodnią było to, żeby używać jak najmniejszej ilości składników, ale w wyższym stężeniu. Tak, żeby po prostu te substancje odżywcze z danego oleju były po prostu w wyższym stężeniu. Ja też tą filozofią po prostu kieruję się podczas tworzenia receptur, żeby używać absolutnie minimalnej ilości składników, które pozwolą osiągnąć dany efekt. I dzięki temu ten efekt odżywienia na przykład włosów może być zintensyfikowany w porównaniu do tego, jakbyśmy użyli kilku olei, ale w dużo niższym stężeniu.
Ciekawi mnie jeszcze ten temat glinek, o których mówiłeś, a właściwie tego tematu, że musisz używać ich miesiąc, żeby one zaczęły pracować. Czemu miesiąc? Co to powoduje?
Glinki oddziaływują bezpośrednio na nasze gruczoły łojowe. One są przystosowane do tego, żeby tworzyć warstwę emolientową właśnie na skórę, chronią przed wysuszeniem, ale w momencie, kiedy używamy bardzo mocnych szamponów, czyli szamponów, które w składzie mają siarczany, czyli wszystkie SLS-y i tak dalej, bardzo mocno wypłukują to sebum. W momencie, kiedy nasza skóra czuje, że tego sebum jest za mało, zaczyna go dużo więcej produkować. I tak naprawdę inhibitorem tego całego procesu jest glinka, którą po prostu trzeba przez miesiąc, dwa, czasami przez 3 miesiące używać i wtedy dostajemy wymierne korzyści w uregulowaniu po prostu tego cyklu produkcji sebum.
Okej, czyli z szamponami też trzeba uważać, żeby faktycznie... Znaczy to też jest chyba dość znana prawda, że unikać parabenów, SLS-ów.
Zdecydowanie.
To jest często nie zawiera SLS-ów, parabenów.
Tak.
SLS-y, mi ktoś kiedyś powiedział, że to są środki, które się używa też do środków do mycia między innymi podłóg.
Tak, to są najtańsze surfaktanty, których się używa właśnie w środkach do czyszczenia silników, chemii gospodarczej, płynie do naczyń. I z takiego chemicznego punktu widzenia różnica między płynem do naczyń a najtańszym szamponem z SLS-ami to no tutaj bym nie ryzykował, że będą duże różnice.
Okej, a parabeny?
Konserwanty, które generalnie są dość mocno przebadane. Można byłoby powiedzieć, że one uległy troszkę takiej złej narracji, troszkę oberwały rykoszetem przez formaldehydy, bo parabeny też mają takie dość mocno skomplikowane nazwy chemiczne i ludzie po prostu znaleźli sobie rzeczy, do które można się w cudzysłowie przyczepić i generalnie nie ma potwierdzonych badań, które jednoznacznie by stwierdziły, że parabeny są szkodliwe. Faktycznie one cząsteczkowo mogą być podobne do pewnych hormonów płciowych i jest taka teoria, która mówi o tym, że one mogą rozregulowywać na przykład cykl miesiączkowy u kobiet, ale nie ma jednoznacznych takich potwierdzonych faktycznie wyników, które by mówiłyby, że parabeny są szkodliwe.
Czyli kwestia sporna.
Tak.
To jeszcze idąc dalej, też wspomniałeś o silikonach.
Mhm.
Jak to wpływa na... Bo silikonów też jest mnóstwo w produktach.
Niestety większość odżywek drogeryjnych ma silikon z tego względu, że konsumenci oczekują natychmiastowych efektów, a silikon daje takie natychmiastowe efekty, bo po użyciu takiego szamponu czy odżywki włosy są dosłownie oblepione tym silikonem i przez to wydają się być gładkie, odżywione, takie błyszczące, no po prostu idealne odżywienie. Tylko że musimy wiedzieć o tym, że po pierwsze to odżywienie jest do pierwszego mycia i zmyjemy nie całkowicie oczywiście też ten silikon, więc to jest największy problem, że on po prostu zostaje nam na skórze głowy, zapycha pory, więc te pory jeszcze gorzej pracują, więc tak naprawdę mamy dwutorowo, jeżeli dwutorowo sobie szkodzimy, jeżeli używamy szamponu z SLS-em i silikonem, to nie ma większego przestępstwa tak naprawdę na skórę głowy niż używanie takiego połączenia.
Okej, ale na co zwracać uwagę przy wyborze tej odżywki? No bo z szamponem, okej, unikamy SLS-ów.
Tak.
Staramy się tutaj iść w jak najbardziej naturalne szampony, a odżywka ma jakiś składnik, na który warto zwrócić uwagę, który faktycznie będzie odżywiał te włosy? Który też będzie jeden z pierwszych na liście składników?
Na pewno wszystkie naturalne oleje, może być olejek migdałowy, awokado, masło shea, czyli wszystkie te substancje, które są naturalne i faktycznie posiadają właściwości odżywcze, bo silikon jest po prostu emolientem, który oblepia czy skórę, czy włosy i nadaje efekt odżywienia, ale on jest chemicznie czysty i pozbawiony praktycznie jest całkowicie pozbawiony wszystkich substancji odżywczych, czyli witamin, minerałów i tak dalej. A te naturalne składniki po prostu je posiadają i oprócz tego, że odżywiają, to też tworzą tą warstwę emolientową, więc zdecydowanie rekomendowałbym, żeby używać tych naturalnych emolientów.
Okej, a jak to sprawdzić? Bo no, w składnikach nie jest tak pięknie, łatwo i przyjemnie, że jest napisane masło shea czy olejek migdałowy, bo to jest wszystko po łacinie napisane, tak?
Po łacinie, ale częściowo też jest po angielsku.
W nawiasach.
W nawiasach, tak.
Okej.
Jeżeli nie mamy takiej wiedzy, to zawsze możemy się posiłkować stronami internetowymi, które pomagają w analizowaniu tego składu. Kosmopedia na przykład, gdzie możemy wpisać dosłownie każdy składnik i będzie wyszczególniony, czy jest wysoko alergizujący, czy jest bezpieczny dla kobiet w ciąży, czy jest rekomendowany przez EcoCert, czyli to jest taka organizacja, która zajmuje się wydawaniem certyfikatów naturalnym kosmetykom.
Okej, ja też się przygotowałem i wziąłem tam kilka właśnie drogeryjnych produktów, bez etykiet, ale mam aplikację, która też służy do tego, żeby zeskanować produkt. To jest bardzo ciekawe, ona się nazywa, ta akurat tą, którą pobrałem, którą mi ktoś polecił, INCI Beauty. Skanuję sobie skład i na bazie kodu tego kreskowego jestem w stanie dostać listę składników, w których jest napisane wysoka kara, średnia kara, niska kara. I na przykład w wysokiej karze jest petrolatum, w średniej karze parafina, tam parafinium liquidum.
Czyli mamy wszystkie te trzy składniki, które przeczytałeś, to są pochodne ropy naftowej. Mamy wazelinę i dwa razy parafinę, po prostu parafina ta liquidium to jest ciekła parafina, a parafina jako parafina to jest wosk parafinowy, który odpowiada za właśnie utrwalenie tego produktu, bo zakładam, że jest to wosk jakiś.
Sprawdzałeś takie aplikacje kiedyś?
Tak i śmiało można polecić tak naprawdę wszystko, co analizuję, opiera się w większości na sprawdzonych analizach, więc śmiało można korzystać z takich aplikacji.
Ja sobie też to testowałem i wiem, że nie wszystkie produkty są, ale przynajmniej jakby jesteśmy w stanie sprawdzić. Bo ty patrzysz na przykład na skład takiego produktu. Tego produktu nie ma akurat. Nie podejmuję się próby czytania łacińskich składów. Jak, nie wiem, trzy pierwsze składy po kolei lecisz, to co jesteś w stanie powiedzieć po takim produkcie?
Mamy wodę, która raczej nie jest szkodliwa. Później mamy butan i propan, czyli propan, butan, czyli dokładnie to, co mamy w butli gazowej.
W butli gazowej. No bo to jest pianka, nie?
Także tak.
Okej.
I następnie mamy polimery akrylowe, które odpowiadają tutaj za utrwalenie. No ale polimery akrylowe mają to do siebie, że też lubią bardzo mocno oblepiać włosy, zatykać pory. No i niestety nie jest to idealne rozwiązanie do tego, żeby utrwalić te włosy.
Bo często zadają nam pytania, czy da się zrobić lakier do włosów, które są teraz coraz bardziej popularne, zwłaszcza w modernie, żeby był faktycznie dość naturalny, czyli nie wiem, czy trzeba użyć tego propanu, butanu w tego typu produktach, czy w piance, czy w lakierze, czy da się wykombinować jakiś właśnie ten lakier do włosów, który będzie naturalny, nieszkodliwy i tak dalej.
W piance. Akurat w piance propan-butan śmiało możemy zastąpić sprężonym powietrzem. I niektórzy producenci decydują się, niestety są to zdecydowanie droższe produkty niż te, które możemy kupić w drogerii.
Mhm.
Ale tak, można zastąpić właśnie propan-butan sprężonym powietrzem i wtedy usuniemy te dwa dość drastyczne składniki.
I to do lakieru też by zapracowało, czy...
Rozpylenie to tak, jak najbardziej, ale w lakierze też jest kilka składników, właśnie alkohol poliwinylowy, który też lubi tam troszkę zapychać te pory, więc musielibyśmy postawić po prostu na naturalne polimery, czyli na przykład na polisacharydy, czyli cukry najzwyczajniej w świecie i w tym kierunku po prostu pójść.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to byłoby dość trudne i drogie.
I drogę. Okej, z pianką jeszcze da się zrobić tak, że są płynne i są te atomizery, które rozpienią jakby produkt, więc to też jest jakaś alternatywa.
Tak.
Myśląc kosmetyki i rozmawiając o kosmetykach, na pierwszy rzut oka teraz w tym wywiadzie pewnie nam się rzuca tylko, wiadomo, pasta do włosów, jakiś krem do twarzy. No ale myślę, że każdy z nas dziennie ma do czynienia z 10 kosmetykami typu, nie wiem, od pasty do zębów poprzez płyny. Jakby to też jest chyba istotne, żeby na to zwracać uwagę, co?
Tak, no zdecydowanie. Nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak często mamy styczność z kosmetykami.
Bo są to tak przyziemne rzeczy jak na przykład mycie rąk. Na mydło do rąk to też jest kosmetyk, tak? I też w składzie ma najprawdopodobniej około 10 składników i jeżeli zsumowalibyśmy sobie ilość rzeczy, którą mamy styczność w ciągu dnia, załóżmy, że mamy 10 kosmetyków, każdy ma trochę inny skład, to statystycznie będzie około 50 czy nawet 100 składników, które nakładamy na nasze ciało. Skóra jest największym organem tak naprawdę i warto by było o nią zadbać i wiedzieć, co na nią po prostu nakładamy, bo jednak większość tych substancji wchłania się po prostu przez skórę do naszego ciała. No i warto by było, żeby jednak sprawdzać to, z jakich kosmetyków korzystamy.
Interesuje mnie jeszcze jeden temat, znowu bardziej pewnie marketingowy, ale też pewnie ma jakieś odzwierciedlenie, o którym nie wiem. Reklamowanie się jako produkt wegański i reklamowanie i przybijanie pieczątek nietestowane na zwierzętach. Jak to w tym momencie wygląda?
Produkty wegańskie faktycznie mogą być wegańskie, jeżeli w składzie nie ma żadnych odzwierzęcych składników, jak na przykład lanolina albo wosk pszczeli, który też jest traktowany jako niewegański składnik, więc faktycznie coraz więcej produktów na rynku pojawia się właśnie jako wegańskie produkty i myślę, że to jest na pewno dobry kierunek, no bo na pewno jest na to zapotrzebowanie. Jeżeli chodzi o testowanie na zwierzętach, to w tym momencie ono jest niedozwolone w ogóle, tak? Więc na terenie Unii Europejskiej nie możemy przeprowadzać takich testów. Testy dermatologiczne są przeprowadzane na ludzkiej skórze. To są testy aplikacyjne, które są niezbędne do tego, żeby w ogóle sprzedawać produkt, więc każdy z produktów jest przebadany pod względem dermatologicznym, czy po prostu nie uczula, czy nie ma jakichś wysypek, jakichś różnych po prostu nieprzyjemnych reakcji organizmu na te produkty, ale też trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że część producentów, którzy sprzedają w innych częściach świata te same produkty, które są dostępne w Europie, w dalszym ciągu mogą być testowane na zwierzętach, bo na przykład na rynku chińskim jest wymagane to, żeby te testy były przeprowadzone najpierw na zwierzętach.
Różnica światów.
Tak. Także to, że kupimy w drogerii produkt z etykietą, że jest nietestowany na zwierzętach, no to niestety nie możemy mieć w 100% tego, że w innej części świata ten sam produkt nie został przebadany właśnie, tak.
Przetestowany, bo był taki wymóg. W takim układzie certyfikacja, która no jest wszechobecna, jakby ma znaczenie. To nie jest też znowu marketingowy przytyk, tylko coś za tym idzie.
Tak, zdecydowanie. Jeżeli produkt posiada certyfikat, to właśnie EcoCert, to oznacza to, że 95% masy kosmetycznej musi być pochodzenia naturalnego i tutaj akurat mamy pewność, że jeżeli kosmetyk posiada taki certyfikat, to faktycznie ma naturalny skład.
Jak on wygląda, ten certyfikat?
To jest takie logo umieszczone po prostu na etykiecie.
Wrzucimy gdzieś. Umieścimy tu. Fabian, jeszcze takie pytanko odnośnie produktów. Masz jakieś ciekawostki odnośnie produktów albo składów?
To na pewno możemy nawiązać do tych podobieństw między produktami jak krem i pomada do włosów.
Jest taka miejska pomadowa legenda, że popularny krem w niebieskiej puszce dobrze sprawdza się jako pomada do włosów, także te podobieństwa są dość spore i faktycznie czasami są dość nietuzinkowe zastosowania tych produktów.
Ciekawe. Fabian, ja myślę, że wyczerpaliśmy temat. Też nie ma sensu się rozwodzić tutaj o aż bardzo technicznych szczegółach. Ja Ci bardzo dziękuję, że pomogłeś mi to zrozumieć i nam zrozumieć w przejrzysty, łatwy sposób. I dziękuję Ci za spotkanie.
Dziękuję bardzo.